Odżywka do powierzchni skórzanych, to nam się na pewno przyda.
Mogę pomachać?
Mm, ładnie pachnie.
Mogę pomachać. Mogę pomachać.
Weź to pomachać.
Nie pokikaj.
Zostałam poproszona o przetestowanie takich polskich ekoproduktów. Wiecie co, ja się nie znam na tych wszystkich środkach.
To musisz przetestować.
Przetestować nie muszę, zostałam o to poproszona, czy je przetestuję i powiem, co o nich myślę. Także przetestujemy na pewno i zobaczymy.
Banana.
Od jakiegoś czasu stosuję nową metodę sprzątania. Nazwałam ją metodą małych kroków i wielkiego kroku. Zainspirowały mnie filmiki zza oceanu o metodzie Fly Lady. O tym opowiem jeszcze w innym filmie, a dziś pokrótce. Raz w tygodniu sprzątam dokładnie jeden pokój czy obszar, czyli wielki krok, a resztę rozkładam na małe etapy w ciągu tygodnia, czyli małe kroki. Zaglądam w zakamarki, w które na co dzień nie mam czasu zaglądać. Ścieram kurze dokładnie, a nie pobieżnie. Płyn do podłóg o zapachu cynamonowym jest naprawdę bardzo przyjemny.
Już jakiś czas temu doszłam do wniosku, że chciałabym spróbować zastosować jakieś środki do pielęgnacji skóry. Nasz komplet jest używany po odnowieniu i niestety mocno się niszczy. Dlatego postanowiłam spróbować płynów do czyszczenia i pielęgnowania mebli skórzanych. Muszę Wam przyznać, że tak naprawdę lubię sprzątać. Jeżeli tylko mam spokój, czas i siły, to mnie to relaksuje. Tego dnia udało mi się, ponieważ pogoda pozwoliła. Chłopcy cały dzień spędzili na podwórku. O, i mogę się nacieszyć dwoma minutami w czystym salonie. Na więcej nie liczę, ale i tak jest fajnie. Satysfakcjonująco.
Sprzątanie u nas to niekończąca się opowieść. Ale już przywykłam. Po prostu nie można tego traktować jak zadanie do zrobienia, tylko jak małe kroki każdego dnia. Jest pięknie i pachnie ładnie. Ale wróciłam teraz z zewnątrz, bo mieliśmy na polu obiad i powiem Wam, że nie jest ten zapach takim intensywny, mdlący. Jak sprzątałam, to w pewnym momencie było aż za dużo, bo robiłam te kanapy i płyn był na meblach i na kanapach i na, na podłodze. Ale teraz czuć go tak bardzo delikatnie po godzince, ale nie jest tak, że jest mdląco albo że wchodzi się do domu z powrotem i jakby jest taki odurzający zapach. Nie. Fajnie jest.